Znajdujemy się w wyjątkowym miejscu. Jest to Kaplica Res Sacra Miser, dawny kościół karmelitanek bosych w Warszawie przy krakowskim Przedmieściu. W tym roku przystąpiliśmy do kolejnego już etapu prac konserwatorskich przy malowidłach ściennych. Pracę zaczęliśmy w 2017. Odkryliśmy wówczas malowidła z czasów karmelitanek bosych wykonane w technice fresku na ścianie północnej i południowej. W kolejnych latach sukcesywnie odkrywaliśmy kolejne partie tych malowideł. W zeszłym roku zakończone zostały prace techniczne, a w tym roku przystąpiliśmy do trzeciego już końcowego etapu retuszu. Wyjątkowość tego miejsca polega na tym, że obiekt ten przetrwał przez kolejne stulecia niemal w niezniszczonym stanie. Następowały oczywiście kolejne przemiany w wystroju, tutaj związane też ze zmianami użytkownika. Natomiast wszystkie te historyczne warstwy zachowały się. Dużym wyzwaniem dla nas jest poprowadzenie tych prac konserwatorskich w taki sposób, żeby wyeksponować i uczytelnić możliwie jak najwięcej odsłoniętych, odnalezionych przez nas reliktów, właśnie tych warstw malarskich, nad którymi pracujemy. Na wschodniej ścianie zachowane jest również malowidło z ołtarzem głównym. No i mamy nadzieję, że w przyszłości również będzie możliwe odsłonięcie tego malowidła i przeprowadzenie prac konserwatorskich.